Logujemy się do aplikacji Comarch W M S. We współpracy z Comarch E R P Altum i Comarch W M S została obsłużona wielofirmowość, dlatego podczas logowania do aplikacji Comarch W M S mogę wybrać centrum bądź firmę, w ramach której będę pracować. Aplikacja Comarch W M S posiada responsywny interfejs, dzięki czemu aplikacja może zostać uruchomiona na dowolnym urządzeniu, a strony aplikacji będą się dostosowywać do wielkości urządzenia, na jakim została aplikacja uruchomiona. Dlatego, jeżeli na przykład tak jak teraz mam uruchomioną aplikację na tablecie czy pececie, strona aplikacji dostosowuje się do tego urządzenia. Jeżeli zmienię urządzenie na mniejsze, na przykład będzie to tablet, strony aplikacji będą się dostosowywać. Jeżeli będzie to mniejsze urządzenie, bezpośrednio strony będą się dostosowywać również do smartfonu. Jak wygląda aplikacja Comarch W M S? Na stronie startowej widzę najważniejsze dla mnie, jako dla kierownika magazynu informacje, czyli dostęp do moich pracowników, ilość dyspozycji do przydzielenia, jakie mam jednostki, jakie działania na ilu magazynach mogę realizować oraz ilość dokumentów. Lista pracowników dostępna jest dla mnie w formie rankingu, w ramach którego mogę weryfikować, jak moi pracownicy pracują. Mogę filtrować tą listę ze względu na ilość zrealizowanych dokumentów, pozycji bądź średniego czasu realizacji pozycji oraz zawężać listę do określonego zakresu czasu, jaki mnie interesuje. Lista magazynów, czyli lista obiektów, którymi zarządzam. Zarządzam pod względem struktury, pod względem algorytmów zarządzania, pod względem towarów, jakie na ten moment zostały na nich zatowarowane. Dyspozycje, czyli wszystkie dyspozycje przyjęć bądź wydań, jakie ja jako kierownik sprzedaży powinnam przydzielić do moich pracowników, które następnie zostaną przez nich zrealizowane. Lista pracowników, do których mogę przypisywać dyspozycje, dodatkowo prezentowana jest ze względu na aktualny status ich obciążenia, czyli ja jako kierownik, przypisując dyspozycje magazynowe, widzę, który pracownik, są oni prezentowani kolorem czerwonym, jest najbardziej w porównaniu do innych pracowników obciążony i raczej nie powinnam, jeżeli nie zachodzi taka potrzeba, przypisać nowych dyspozycji. Zieloni to są ci, którzy powinnam w danym momencie przypisać nowe dyspozycje pośrednio. Kolejną rzeczą, jaką mogę zrobić jako kierownik magazynu w aplikacji, jest obsługa jednostek logistycznych. Dyspozycje, jakie mam do przydzielenia, mogę bezpośrednio przypisywać do zdefiniowanych jednostek logistycznych, łącząc je przez podanie kodu E A N. W ten sposób moi pracownicy mogą przyjmować pełne palety czy pełne inne jednostki logistyczne, identyfikując je po kodzie E A N na magazyn, co z pewnością usprawnia pracę. Dodatkowo listę jednostek logistycznych mogę sortować ze względu na pozycję, dyspozycję, jak również zawężać ze względu na status, typ dokumentu, jego stan, jak również określać zakres czasu, z jakich te dyspozycje do przypisania do jednostki logistycznej powinny się prezentować. Listę jednostek logistycznych mogę również filtrować po dowolnym obiekcie przeciągniętym w pole filtr, na przykład po danej dyspozycji, wówczas widzę, jakie są pozycje przypisane, jak również po jednostce logistycznej będę widziała, jakie pozycje bądź dyspozycje są przypięte do danej jednostki logistycznej. Mogę również zweryfikować przeprowadzoną inwentaryzację na magazynie, zweryfikować, jakie są braki bądź nadwyżki danego towaru i ustawienie to miejsce w aplikacji, gdzie mogę modyfikować, dodawać nowe obiekty, z których jako kierownik będę korzystać następnie do zarządzania magazynem i magazynierami.